Witam wszystkich serdecznie. Gramy z Julią. Z Julią. Z Julią 4, 4, 8, 12, 15. Mamy bezatu. Wszyscy grają bez atu. 15, 17. Emma ma problem. Mówimy jedno bez atu i rozglądamy się, z kim gramy. Nie wiadomo, Julia 700 loginsów, Im Boyner z Anglii i Emma Abismil z Francji. Emma się nazywa Abismil. No trudno, niech się nazywa. Dwa karo. Nie wiadomo, co to znaczy. A spasuje. A co mi tam? Moje wartości karowe tracą na wartości. Wis w dziesiątkę wygląda na wis z dubla. To powinno być szóstka kar. Dziesiątkę przepuszczę, waleta zabiję. Wtedy im pasuje waleta. O. Nawet jak dama weźmie, to mam układ impasowy na waleta. Jeżeli figura jest w stolitku, to ją impasujemy. W ten sposób, jak przeciwnik zagra lub Julia 1720, to wyrabiamy sobie lewę kierową. W ten sposób zbijemy i powtarzamy pika, inne wisty są nieciekawe. W treflach nie chcemy grać, kiera nie chcemy grać, kara nie chcemy grać. Dama i tak brała. Ciekawe, kto ma waleta. O właśnie. Ciekawe, kto ma damę trefl. No i tu mamy lewe na króla. No, udany impas. Zostało 9. O.
No i gramy w pika, bo to jest bezbolesne. Bo powinienem w kara jeszcze zagrać. O właśnie. Zostało 8 kar. Troszkę się skrócił. O właśnie, tylko żeby ten mój nie przebijał. Kiera tego przebił. No bardzo ładnie. Zostało 7 kar. No w pika. No daj jeszcze raz pika. Bardzo dobrze. No i mamy szansę na 4 lewe. Zostało 5 kar, o ile dobrze umiem liczyć. Więc jeżeli Julia ma choć... Ojej. W moim odczuciu zostały tylko 2 kara. No. Gdybym wziął tę lewe, to by to teraz na mnie przebiłby trefla. Jak nim... A no właśnie. Ajajajajaj. No nie wyrzucę jej. Miała te 4 kara zamiast je szanować. Jeszcze wygraliśmy jakimś fortunnym trafem 1 i 4, bo się nie pchałem w grę. A w piki mogliśmy zagrać 2 piki. No trudno. No, na czerwono nie zaryzykuję otwarcia. Blefować nie będę. Moje figury tracą na wartości, bo tu prawdopodobnie jest król karo. Kontra. Kiera. No powiedzmy pik. Bez atu zawsze mogę powiedzieć, ale piki, taki tłusty kolor. Juli, o! A 4 kiery już Julia powinna skontrować.
Nie chciało mi się grać w obronie. W ten sposób wyeliminowałem Julię, nie będzie mi psocić. O, proszę bardzo. Oddajemy kiera i jakieś piki. No, ściągnijmy jednego pika. To powinien być po lewej as. No, dziesiątka bardzo ładnie pofrunęła. Zostały im dwa piki. O, na to czekałem. Jeszcze dwie lewe muszę wziąć, bo tutaj są te dwa piki. O. Tu se spokojnie przebijam. 7 lew. 8. No i dziewiątą, bo ten po prawej ma trefla, ten po lewej nie. No a spik jeszcze się ostał, to i tak na wszelki wypadek. Pewną ręką trzy piki. Na cztery kiery oni leżeli, na trzy kiery też leżeli. Ale mój nie zdecydował się na konterkę, znaczy moje. No spasuję, bardzo słabe karty mam. Ale i słabymi kartami trzeba sobie radzić. Mam niecałe dwie lewy, no dwie lewy mam. O. I teraz mogę zgłosić jednego pika. <clears throat> Piki są starszym kolorem od kierów, to jest bardzo dobrze. Ten dwa trefle zgłosił. I więcej nie gram. To nie ma nic do powiedzenia.
Ja też. Double. Dlaczego mój nie dał double? Co ona nie wie, że trzeba dać double i wistować w pika? Przecież masz trefle, 4 trefle masz, kobieto. No wistuj w pika. Wist pikowy, no dobry. Jeszcze raz wistujemy w pika. Jeszcze raz w pika. No graj w pika, żeby Jimmy'ego skrócić. Trefle były potrzebne, żeby przytrzymać kiery. <clears throat> No pięknie. Lewe straciliśmy. Wyrzuciłem ją, bo to już to nie ma sensu z nią grać. Grała przeciwko mnie. No właśnie, dała lewy tu na kiery. Ten nie chce lew kierowych, no trudno. Też nie umie grać.
Trzeba było grać pika, pika, pika. Leo przyszedł. Z Nowej Zelandii. Cztery trefle było bez jednej, braliśmy dwie pikowe i treflową. Kiedy mam 5 kierów, przy tych czterech kierach <clears throat> muszę spasować. I uwaga. <clears throat> Wistuję w drugą damę. A, ten wistuje w kiera, w singla zawistował. Dodam, a kara na wagę złota. <clears throat> Lew możemy szukać w karach, a kiery muszę trzymać, bo będzie wyrabiał. Nie ma znaczenia, co kładzie. Karo i tak by wyrzucił, więc to bez znaczenia. Liczymy piki. O, mam lewa na waleta szansę dostać. Bardzo dobry wist kiera.
Jeden pik mniej. <clears throat> Zagrał na podział pików, dostałem lewe i mam wiskiera. 8 pików poszło, zostało 5. Ma 2 piki im. Dużo miał w tej karcie. Wyrzucił kiery. Przebija. Przebija kiera. W karo to nieciekawie zagrał. To nie zagrał dobrze. Zostało mu po piku. Mój, żeby puścił. Puść. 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 Puścił. Przegrali. Wykładaną grę. Proszę, jak się liczy atuty. Teraz się wyjdzie w dziesiątkę kier. Bez dwóch niespodziewanie. Gdyby mój wskoczył królem kier, to by ugrali. 4 kier oczywiście było wykładane, 4 piki było wykładane. Trzeba było tych trefli nie grać. Przybijać dwustronnie na przykład. Jedno pas. Jeden pik. Leo bardzo ładnie grał. Teraz jak zgłoszę kiery, znaczy mam 4 kiery, a pików 5, bo jedno pik oznacza czwórkę.
System się zdenerwował. Kontra powinna obiecywać 4 kiery. Nowy kolor forsuje 4 kiery, 5 pików. Na pozycji śmierci nie daje się kontry. No zagramy. Muszę wziąć tylko 8 lew. No spróbujmy tak. Oddam dwie karowe, pikową. I no to gramy. Spróbujmy zyskać jakieś lewy. O, przebił od długości. Zostało 12 kierów. Nie przebił mi lewy, dał mi lewe, bardzo ładnie.
Ósemka też jest dobra. Przegrywająca na przegrywającą. Dobrze. Jeszcze mogę dwie lewe oddać. Impas. Oddam na damę kier. A, ósemka jest dobra. I król jest dobry. Rozdzielamy atuty. Promocja dziesiątki za asem. Jakby nie podłożył asa, dziesiątka by wzięła. Plus 10. Co to było? Miałem taką kartę. Taką kartę miałem i mi uciekło.
Jak to można było 4 kiery wygrać? No, można było nie dać sobie przebić. No, zagrać impas pik i kier do figury. No, dawało się 2 kara. <clears throat> Nie dam mu grać 3 bezatu. Ostatnie rozdanie gram, mnie zdenerwował. Można wygrać 6 karo, a on gra 3 bezatu. No po prostu mnie zdenerwował, no. Odblokowujemy piki. 11 lew już jest. Karę możemy tylko w tamtą stronę impasować. O, walet wypadł. A 3 bezatu nie było po treflowym. No, kochani, zmęczyliśmy się. Dziękujemy.